Hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jest gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia dwa. Od razu, jak zawsze, przerwa na reklamę. Reklama. Koniec reklamy. Okej, wracamy. Jak i w stylu, tak i też z nowym sezonem po aktualizacji. Tylko sobie trochę przyciszę tą grę. Musimy od razu iść po, po sponsora, bo nam go brakuje. Weźmiemy sobie goglexy. Zależy nam na mikroskopach, więc chyba Sound Haze. Jakoś chyba tak się to czyta. Ok, i teraz będziemy mogli sobie dokupić sprzęt. pięćdziesiąt. Gdzie to było wymagane? Ok. Flyer. Jeszcze. Dobra, jeszcze chwilę sobie pozbieramy. Czemu nie? Nazwę sobie wykupiliśmy. Yy, kask. Pamiętam, że tu mieliśmy jakiś taki do sobie do kupienia. Mieliśmy nawet wybór sobie do niebieski czy chyba biały. Za pięćdziesiąt. O, tutaj. Chociaż diamenty też potrzebujemy do tego. <laughs> Właśnie to jest też minus tego. Dobra, jeszcze chwilę sobie pozbieramy te mikroskopy. Teraz może, możemy sobie zapisywać powtórki. Trofea, już mamy puchar kontynentalny. E, treningi możemy sobie w trakcie, w trakcie sezonu po prostu sobie odblokowywać te treningi. No i chyba idziemy na zawody. E, zaczynamy w Szczyrku, w Pucharze Kontynentalnym. Oczywiście ten puchar traktuję już tak, no już nie aż tak poważnie, bo już zdobyłem tutaj mistrzostwo. Wiatr w plecy, startujemy na nowo w Szczyrku, czyli jak zawsze. E, lekko za wcześnie. Telemarkiem oczywiście lądujemy. E, na tym Szczyrku po prostu trzeba latać daleko, żeby nie za, nie za blisko.
Dostaliśmy też rekompensatę za wiatr. Oj, właśnie, teraz są powtórki. E, jakby nie, nie powtórki, tylko inni skoczkowie. Wygrywa e, Andres F. Nie wiem, jak to się czyta. Jego nazwisko. E, skakał od nas lepiej, skoczył od nas lepiej. Okej, wiatr pod nartę tym razem. Mm, mocny. Jako pierwszy oczywiście skacze. Lekko za późno. Telemarkiem bardzo blisko punktu konstrukcyjnego. Um, sześćdziesiąt dziewięć metrów. Nie był to jakiś wybitny. Też nam odjęli punkty za wiatr. Oczywiście sobie pominiemy kolejnego skoczka. I wychodzimy tutaj na miejscu piątym dopiero. Czyli będzie niezła rywalizacja w, na Szczyrku, na drugiej serii. A tutaj skacze pierwszy Niemiec. My teraz skaczemy. Paweł Wąsek prowadzi. sześćdziesiąt osiem i pół metra, by prowadzić. Lekki wiatr pod narty. Zawsze taki dodatni, żeby polecieć sobie trochę dalej. Teraz tylko dobrze wyjść z progu. Bardzo dobrze wyszliśmy z progu. Telemarkiem nowy nasz rekord skoczni siedemdziesiąt trzy i pół metra. Czyli bardzo dobry skok. Zobaczymy, jak nam to się przeliczy. Oczywiście pierwsze miejsce. Sobie zobaczmy teraz powtórki w sumie. Hmm, może następny. Ciągle jesteśmy pierwsi. Jakub Wolny też nas nie interesuje za bardzo. Yy, ten skoczek też nas nie interesuje. No i teraz Mackenzie. Mac- Mackenzie. Kanadyjczyk. Zobaczymy sobie, jak on skoczy. Oj, uwaga, straszne problemy na dwie nogi. I wygrywam. Tak jest, wygrywam. Yy, pierwszy konkurs w Pucharze Kontynentalnym, chociaż lekkimi, z lekkimi problemami. Ale zawsze to jest bardzo dobrze dla mnie, ponieważ mogłem się dobrze zaprezentować w pierwszym konkursie. Dużo też dostaliśmy doświadczenia, nagrody, a w nich dużo diamentów przede wszystkim. Mamy teraz do odebrania prezenty, wybieram prezent prawy, bo tu będą diamenty. Nie, pieniądze. Okej, dobra. Lecimy na drugi konkurs w Szczyrku.
W pierwszym udało nam się wygrać. To może i w drugim też nam się uda wygrać. Czemu nie? Yy, pierwszy skacze Niemiec, który jak widać zaprezentował się najgorzej. sześćdziesiąt sześć metrów, by wygrywać po kwalifikacjach, wiatr w plecy. Mi na kwalifikacjach nie zależy, tylko by skoczyć i się zakwalifikować. Zakwalifikuję się na pewno. Nawet prawdopodobnie wygram te kwalifikacje, chociaż moje wyjście z progu nie było zbyt dobre. sześćdziesiąt siedem i pół metra. Dostaliśmy jeden punkt za wiatr dodatkowy. Skoczyliśmy pół metra dalej niż Władimir Zografski. I tak jesteśmy pierwsi. Ok. Drugi skok, znaczy pierwsza ta seria. Pierwszy skok w tej serii. Znaczy w, w konkursie w pierwszej serii. sześćdziesiąt sześć metrów by skoczyć. Znaczy sześćdziesiąt sześć metrów może skoczyć, by wygrać. Telemarkiem wylądowany, chociaż się przez chwilę wystraszyłem. Chodzi mi po prostu tam o to, że no, pierwszy skok jakby w, jakby pierwsza seria, no i skok pierwszy w tym konkursie, chodziło mi. W seriach, o. Nie wiem, czy mnie dobrze zrozumieliście. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. No i teraz Stefan Hula, który zaczyna. sześćdziesiąt cztery metry, by wygrać. Wiatr pod narty. Dosyć mocny. Dość, można powiedzieć, pewnie wylądowany ten skok, więc prawdopodobnie wygraliśmy i drugi konkurs w Szczyrku. Tak jest. Czyli możemy nawet podtrzymać formę. osiemnaście punktów przewagi nad Artim Atom, który był na drugim miejscu. No i proszę bardzo, oto teraz jak wygląda teraz klasyfikacja generalna po tych dwóch konkursach. Jakub Wolny ciągle drugi i próbujemy gonić. Okej, no i nagroda, a w nich mikroskopy, które bardzo potrzebujemy. Okej, tym razem znowu za-, zaufam temu prawemu prezydentowi. I się udało. E, zaufać i się, to się opłaciło, ponieważ teraz idziemy, by kupić sobie kombinezon za pięćdziesiąt pięć. Ym, Tak, postanowiłem go kupić. Postanowiłem właśnie już go kupić. Więc bardzo też fajny kombinezon. Kask. Na kask sobie pozbieramy w najbliższym czasie. I sobie taki właśnie, taki właśnie sobie kask kupimy. Ale przyznacie, że już tak, już lekko lepiej wygląda skoczek nasz. E, ok. Lecimy na Falun w Szwecji. Skocznia, yy, która ma punkt konstrukcyjny położony na dziewięćdziesiątym metrze. dziewięćdziesiąt pięć metrów, by wygrywać. Wiatr lekki pod narty. Zobaczymy, jak to na tej skoczni się skacze w tym sezonie. Lekko spóźnione wyjście z progu. Ale nie było kłopotów z lekkim, znaczy można powiedzieć też dalszym poleceniem. Mm, dwa metry dalej. Pierwsze miejsce po kwalifikacjach. Lepiej ode mnie skoczył jedynie Mackenzie, który skoczył prawie sto metrów, ale wylądował na dwie nogi. dziewięćdziesiąt dwa metry, by, skoczy, by trzeba skoczyć, by wygrać. Lekki wiatr pod narty. Bardzo ładny skok, sto trzy metry. Mój nowy rekord skoczni. Aż sobie prawdopodobnie zapiszę tą powtórkę. Yy, tak jest. Zobaczmy sobie po raz pierwszy tą powtórkę. Bardzo dobry skok. Daleki skok. Pierwsze miejsce oczywiście, że tak. I przewaga dwudziestu pięciu punktów nad drugim Arti Ato. Jedynie po pierwszej serii. sześćdziesiąt siedem metrów, by wygrywać, by wygrać ogólnie. Wiatr w plecy. Telemarkiem też bardzo lekko, chociaż e, warunki nie były sprzy-, e, sprzyjające. sto dwa metry. Ale mi się to kojarzy te sto dwa metry. Nieźle. Oczywiście pierwsze miejsce, bardzo podobne skoki. siedemdziesiąt punktów przewagi nad Mackenzie, który był na drugim miejscu. To jest rekord praktycznie moim zdaniem. Mój osobisty. Wow. Nie wiedziałem, że tak mogę mieć przewagę nad tym drugim miejscem. A się zdziwiłem.
Proszę bardzo, a oto klasyfikacja po tych trzech konkursach. Ja oczywiście mam trzysta punktów, bo wygrałem trzy konkursy. Ok, oczywiście odbierzemy nagrodę, a w niej pełna pula diamentów. Ok, tym razem zaufam prezentowi środkowemu. siedem diamentów, czyli tak pół na pół. Ok, idziemy na Falun. E, jeszcze raz. Ponownie. Na tą skocznię w, Skandy w rejonach skandynawskich. osiemdziesiąt siedem i pół metra, by wygrywać. Wiatr w plecy, dosyć mocny. Telemarkiem dosyć pewnie. E, też bardzo blisko punktu H S, czyli rozmiar skoczni. dziewięćdziesiąt sześć metrów. Pierwsze miejsce po kwalifikacjach. dziewięćdziesiąt sześć metrów bez wygrywać po pierwszej serii. Wiatr dosyć mocny, słabe odepchnięcie od belki. Telemarkiem za punkt H S, czyli za rozmiar skoczni. Czyli bardzo, moim zdaniem, dobry skok. sto jeden i pół metra, czyli za rozmiar skoczni. Pierwsze miejsce. dwanaście punktów przewagi nad drugim Jakubem Wolnym. Na początku skacze Włoch. I teraz siedemdziesiąt cztery metry, by, wygry-, by wygrać cały ten konkurs. Leciuteńki wiatr pod narty. Nic praktycznie nie znaczący. Chociaż widzę, że problemy są. Udało mi się wylądować telemarkiem, ale bardzo brzydkie wej-, wyjście z progu. To mogło się źle zako-, to mogło się ogólnie źle zakończyć. Mm, oczywiście pierwsze miejsce, bo lądowane telemarkiem. No i, i tak, i tak dwadzieścia sześć punktów przewagi nad Jakubem Wolnym, który był na drugim miejscu. I tym miłym akcentem, to może jeszcze chwilę, bo, yy, trzeba jeszcze odebrać nagrodę.
A w nagrodzie, no, wszystko, co nas interesuje oprócz pieniędzy. Okej, wybierałem prezent lewy, którego dzisiaj nie było. A w nim pieniądze. Okej, czyli tym nie dość fajnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę. No i widzimy się prawdopodobnie jutro. Na razie i cześć. Pa!